E, witam, witam. E, jest nas dzisiaj cztery osoby, w tym jedna nowa, nasza pani Maria. E, jak zwykle Małgosia i Danusia, no i ja, Elżbieta Turzyńska-Kik. I teraz dzisiaj rozmawiamy o takich rzeczach, które dotyczą naszej pracy. To jest praca i online, i w rzeczywistości. Ponieważ żeby wykonać swoją pracę dobrze, to musimy wiedzieć, co jest w nas dobrego i co możemy wykorzystać w tej pracy, a co jest złego, żeby to naprawić. Z tym, że w życiu najczęściej jest tak, że szukamy u siebie dziury, a nie tego, co jest dobre. I właśnie w tym temacie chciałam, żeby każda z nas się wypowiedziała, czy jak pracuje, to zaczyna od tego, co jest negatywne, czy od tego, co jest pozytywne. Może dzisiaj zacznie nasz gość, Maria.
Witam serdecznie, no tak jak już Elżbieta mnie przedstawiła, nazywam się Maria Moczko. Bardzo ciekawy temat, bardzo inspirujący, ale tak sobie myślę, też trudny. To znaczy ja bym może tego tak nie nazwała, co jest w nas złe, tak jak ja z racji też swojego zawodu nie lubię mówić o trudnych emocjach, że one są złe. Ja tak nie uważam. Uważam, że każda emocja jest dobra, ponieważ każda emocja nas o czymś informuje, tak? Że jak się czymś zdenerwujemy, no to no coś nas zdenerwuje, czy sami coś zrobimy i, i, i nas to jakoś tam zdenerwuje i, i czujemy dyskomfort, no to trudno moim zdaniem się wtedy uśmiechać i, i mówić, że wszystko jest okej. Uważam, że to trzeba jakoś nazwać, skontaktować się z tym, co się nam przydarzyło. No, ważne jest tylko, żeby później się na tym cały dzień nie skupiać, tak? I nie iść za tym, bo to nas wtedy dołuje, bardzo demotywuje i, i wtedy rzeczywiście nam jest bardzo trudno się skupić na pozytywach, jak, jak chodzimy cały czas i, i tam odtwarzamy w głowie tę, tę historię czy wydarzenie, które nam się wyda- przydarzyło. Ale uważam, że jak najbardziej kontakt z tym jest y, potrzebny, więc ja uważam, że wszystkie emocje po coś są i, i, i o czymś ważnym nas informują, tak jak i nasze cechy charakteru czy osobowości, nie? No, kształtują się one od, od najmłodszych lat, od pierwszych miesięcy życia, wręcz jeszcze w łonie mamy, bo jako dzieci, będąc jeszcze w łonie mamy, odczuwamy jej emocje i to, co ona przeżywa, a później tam nabieramy różnych innych cech w ciągu życia. I, i moim zdaniem jest ważne, żeby to odkryć, tak? I żeby siebie jakoś tam pozytywnie budować, to uważam, że no, ważne jest znać te swoje mocne strony, tak? Na czym my to budujemy, w czym jesteśmy silni, w czym, w czym jesteśmy mocni, co nam sprawia radość, co nam daje siłę.
Ale równie istotne według mnie jest to, z czym mamy trudność, co nas blokuje, co, co sprawia, że no nie jesteśmy w stanie właśnie wykorzystać tych mocnych stron, bo na przykład jak jesteśmy niepewni siebie, nie ufamy we własne możliwości, to nasze poczucie własnej wartości jest bardzo słabe, bardzo kruche. No to co z tego, że ktoś nam powie, że na przykład świetnie śpiewamy, albo że jesteśmy świetnymi mówcami, albo tam jeszcze jakieś inne cechy i zalety. Jak nie zrobimy nic z tym naszym właśnie słabym, niskim poczuciem własnej wartości, z tym lękiem, który z tym bardzo mocno się wiąże, no to nie pójdziemy dalej. To będzie nas paraliżowało, będzie nas blokowało i, i nie będziemy w stanie tak rozwijać naszych skrzydeł, naszych możliwości. Nie będziemy też w stanie jakoś też zastanawiać się albo szukać nowych możliwości, bo będziemy uznawali, że nie, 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 to jest nie dla mnie, to nie, ja nie dam rady, nie? I to nas będzie mocno blokowało i dopóki sobie z tego nie zdamy sprawy, a w wielu przypadkach tak jest, że nie zdajemy sobie sprawy, że często różne rzeczy robimy bardzo nieświadomie, jak nam ktoś tego nie uzmysłowi, nie pokaże, to często po prostu kręcimy się w kółko i nie wiemy, dlaczego różne rzeczy nam nie wychodzą. No inna rzecz, jak nam to ktoś mówi, tak? Bo można to powiedzieć właśnie bardzo delikatnie, taktownie, z miłością, no i wtedy jest nam to dużo łatwiej przyjąć. No i zresztą, że kto nam mówi, nie? A jak nam ktoś tam powie, a ty jesteś do niczego i w ogóle yy, ciamajda, no to wtedy, no to oczywiście, że wtedy bardzo trudno to przyjąć i jeszcze bardziej nas to zdołuje, więc to też jest ważne, nie? Kto nam mówi o tych naszych trudnościach, dlaczego nam mówi właśnie i w jaki sposób nam to mówi. Dlatego według mnie to, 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 to mm, bardzo ściśle ze sobą wiązała, bo rzeczywiście bardzo wiele rzeczy robimy nieświadomie, nie zdając sobie sprawy. No i obie, oba te aspekty trzeba poznać, bo i, i nasze mocne strony często nie zdajemy sobie z nich sprawy, tak? I ktoś nam pokazuje, słuchaj, jaka ty jesteś świetna właśnie w tym, nie? Albo w tym czymś innym. I czasem zaskoczeniem się zastanawiamy, tak, naprawdę nie zdawałam sobie z tego sprawy, nie? Każda z nas pewnie w życiu czegoś takiego zaznała, nie? Że ktoś nam powiedział, że coś robimy świetnie. No, też czasem bliscy czy przyjaciele nam też mówią, że robimy coś nie tak, nie? No i to też ważne, w jaki sposób nam powiedzą, nie? To też każda z nas tego <laughs> zaznała, nie? Że, że czasem no, ktoś powiedział bardzo tak delikatnie, taktownie i wtedy przyjmujemy to z taką, no nas to pewnie zaboli, bo to nie jest przyjemne, jakoś tam załaskocze nieprzyjemnie w sercu, ale później na spokojnie przemyślimy i, i, i pewnie wtedy każdy z nas chce jakoś to zmienić i się rozwijać, no bo nikt z nas nie chce stać w miejscu. Tak? <laughs>
No i masz rację, Mario. Teraz może Małgosia coś na ten temat powie.
Okej, bo się rozgadałam, sorry, dobrze, że mnie zatrzymałaś.
Ale bardzo super, bardzo super, miło się tego słuchało.
Nie.
<laughs> Dziękuję, bardzo mi miło.
Ma- Maria nam ładnie naukowo to wyjaśniła i, i ja się zgadzam w stu procentach z tym, co powiedziała. Ja bym nie potrafiła tego tak określić, ale bardzo do, uderzyło mnie to, co mówiła, że zależy od tego, jak ktoś nam to powie, jacy jesteśmy, jak robimy coś źle. Ja wyrosłam w takim środowisku, że nie, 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 nie zawsze to było takie taktowne to zwracanie uwagi. I takie, nie, ta, takie właśnie podejście, takie nietaktowne zwrócenie uwagi, mi się wydaje, że u mnie to było tak, że to jakby taki bunt we mnie się rodził, a nie to, żebym ja dążyła do tej zmiany. Gdyby podszedł jakoś tak łagodnie, jak mówiła Maria, no to chyba bym już się wcześniej nad tymi zmianami zastanowiła, że ja coś robię źle. Ale to nie tylko y, oni tak robią, bo ja zauważyłam u siebie, że tak do mnie podchodzono i ja też tak podchodziłam. Ja nie mówię, że jeszcze tak nie podchodzę, bo proces tej zmiany, żeby się tego nauczyć, to u mnie trwa bardzo długo, ale to, że tu jesteśmy i pracujemy nad swoim rozwojem, zaczynamy szukać swoich złych stron w czymkolwiek, czy coś, coś źle robimy, zmieniamy złe nawyki na lepsze. I to jest proces, to jest długotrwały proces, nad którym musimy pracować. I powiem, że to nie jest łatwe. I właśnie jak też Maria wspomniała, że, że robimy to nieświadomie, czyli tym, tymi wszystkimi naszymi czynami kieruje podświadomość, którą żeśmy przez całe lata karmili. I teraz to jest trudno wykorzenić, ale największym plusem tego jest to, że zaczynamy widzieć swoje wady, zaczynamy nad nimi pracować, że to, co robimy, w końcu doprowadzi nas do tego, żeby być no, lepszą wersją samej siebie, bo idealnie, idealne to nigdy nie będziemy, ale to ta praca nad sobą daje bardzo dużą satysfakcję, bo zaczynamy dostrzegać te zmiany. Jeszcze chciałabym się odnieść do tego, że nie potrafimy siebie dowartościować. Jak właśnie jak ktoś powie, że coś robisz fajnie, i jak Marysia wspomniała, no, że, że sama jestem zaskoczona, że mi ktoś to mówi. I dopiero jak mi ktoś coś takiego powie, zaczynam się zastanawiać, co właściwie w tym jest takiego fajnego, że ktoś to widzi. I nieraz <clears throat> ocena osób, które stoją z boku i nas obserwują, jest bardzo ważniejsza od tego, co sami myślimy o sobie, dlatego że oni patrzą innymi oczami, bo my jesteśmy, przynajmniej ja tak jestem nauczona ze swojego życia, że nikt nie mówił nigdy, żebyś sama siebie nagradzała, żebyś sama siebie pochwaliła. To czasami, znaczy się to od niedawna, to potrafi się poklepać po ramieniu, no do, dobrze zrobiłaś, naprawdę super, że się tego nauczyłaś. Ja jestem z siebie w tej chwili dumna, chociaż wiem, że dużo pracy jest przede mną. Ale z tego jestem dumna, co już do tej pory osiągnęłam. No i tak się cieszę, że mamy tutaj taką fajną Marysię, która jest po prostu psychologiem. Dobrze mówię? Psychologiem, tak? I, i w ogóle coraz więcej, żeby nas takich osób było. My dajemy te nasze nagrania na nasze Facebooki, na YouTube, bo chcemy dotrzeć też do osób w podobnym wieku, żeby się nie zamykały w sobie, że czas na zmiany na lepsze jest zawsze, tu i teraz. I jak już możesz, to zacznij myśleć o sobie, bo my, kobiety, to szczególnie całe życie myślimy o wszystkich, tylko nie o sobie. Więc zacznij żyć własnym życiem i zacznij myśleć o sobie. Zacznij dojść, dążyć do swoich marzeń poprzez drobne zmiany, do tych większych zmian, aż osiągniesz swój cel. To na razie tyle.
No, no właśnie, Małgosiu, o to nam właśnie chodzi. Jak zwykle nasza Danusia pewnie to spuentuje wyjątkowym stwierdzeniem. Jak ją znamy i już od dłuższego czasu słuchamy, to wiadomo, że ona będzie miała taki dodatkowy rodzyneczek jeszcze do tego wszystkiego. Proszę, Danusiu.
Tutaj Maria bardzo dużo powiedziała takich informacji, które są ważne, na które tak naprawdę nie zwracamy uwagi w życiu. Małgosia tutaj fajnie skomentowała to, więc ja już tutaj zbyt dużo nie mam do powiedzenia, ale też myślę, że to samemu trudno jest to dojrzeć. Samemu widzimy jakieś tam swoje wady oczywiście, jak nas ktoś chwali, to tak jak Małgosia wspomniała, trudno się do tego przyznać i, i nie, to niemożliwe. No jak nam ktoś powie, że mamy fajną, taka, taka jest chyba też nasza mentalność narodowa, że ktoś nam powie, że mamy fajną sukienkę, to my mówimy, że a, to stara tam nie ten. Nie potrafimy, nie potrafimy zauważyć takich pozytywnych cech. Ale myślę, że dla nas tutaj jest najważniejsze to, że spotkamy się tu chociażby w gronie tych, teraz tych czterech osób, których tu jesteśmy, gdzie każda, każda może powiedzieć drugiej osobie to, co widzi właśnie w tej osobie, to, co, co zauważa, to, co można by poprawić, bo ja, ja, nie, ja mam takie przekonanie, że samemu to jest trudno zauważyć to, nad czym trzeba by popracować. Samemu trudno by było zauważyć te właśnie, te, te, tak jak Małgosia to wspomniała, że te dobre cechy, które, czy tu Maria też o tym mówiła, że nam ktoś powie, że fajnie to robisz, że ten, no, tego nie zauważamy jednocześnie. Ja, ja też, też się spotkałam z tym i to było dla mnie w ogóle jakiś szok. W ogóle się zastanawiałam, że, dlaczego mi ktoś coś takiego mówi, przecież to jest w ogóle nierealne i, i na pewno coś takiego nie ma miejsca. Ale teraz po tych wszystkich, po tym rozwoju, bo tutaj dla nas no, bardzo ważny jest właśnie ten, ten rozwój osobisty, ten, i, i to pozwala nam spojrzeć na te wszystkie nasze cechy dobre, złe, pozwala nam to zauważać i pozwala nam na to, że zaczynamy coś z tym robić, zaczynamy pracować, zaczynamy się zmieniać i to jest bardzo fajne. Jestem tutaj właśnie wdzięczna za to, że tutaj, że możemy się tak spotykać i, i możemy, y, możemy nawzajem sobie dawać feedback i, i, no i rozwijać się jednocześnie.
No i właśnie, teraz e, chciałam powiedzieć jedną rzecz, że e, ostatnio jesteśmy wszystkie w takim, mm, takiej grupie Sukces z Pasją, gdzie mm, mamy wynaleźć właśnie swoje dobre i złe cechy i w związku z, z tym z nimi pracować. Natomiast mm, jak ja, <clears throat> ponieważ tam w tym wyzwaniu było powiedziane, że mam zadzwonić do trzech osób i dowiedzieć się, co one o mnie sądzą i żeby to powiedziały szczerze, a nie ogródkami czy w sposób taki zawoalowany. Proszę sobie wyobrazić, że <clears throat> raz, że to było wielkie zaskoczenie dla tych osób, to jest pierwsza sprawa, ale w każdym razie chodzi o to, że to są, te złe cechy są po to wyodrębniane, żebyśmy potrafiły sobie z nimi poradzić, żeby jednak na nie spojrzeć inaczej i żeby to dało nam na przyszłość coś lepszego. I na przykład pracując online, rozmawiam z osobami, które zapraszam do współpracy, a one mówią, nie, to, to, to trzeba sprzedawać, to trzeba coś robić, ja nie będę. Czyli w naszej świadomości w Polsce, bo to głównie chodzi o Polaków, jest coś takiego, że nie chcą wychodzić ze strefy komfortu, nie chcą zrobić nic więcej ponad to, co dostają. Czyli co dostają od państwa, co dostają w postaci wypłat na etacie. Natomiast po to, żeby zawalczyć o własne szczęście, to już jest raczej a zbyt duży wysiłek, żeby go podjąć po prostu. I to mnie zastanawia, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego tak dużo osób idzie na skróty i między innymi dlatego jest dzisiaj ten temat, że żeby uzyskać to, co chcemy, swoje szczęście, swoje marzenia, to droga na skróty nam kompletnie nic nie daje. I też tutaj, jeśli o to chodzi, zwracam się do pierwszej Marii, żeby powiedziała coś na ten temat.
Znaczy, no pewnie przyczyn jest bardzo dużo i teraz tego myślę nie rozstrzygniemy, ale właśnie z chwilą jak mówiłaś o tym, Elżbieto, to mi się przypomniało takie, przypominamy dwie, dwie takie myśli, że z jednej strony no to boimy, nie robimy czegoś, bo się boimy porażki, ale też nie robimy czasem różnych rzeczy, bo boimy się sukcesu, tak, że, że jak, jak ten sukces przyjdzie, to właśnie to, co wcześniej mówiłam, że jak mamy bardzo zaniżone poczucie własnej wartości, nie doceniamy swoich mocnych stron albo w ogóle ich nie znamy, a zbyt silnie właśnie jesteśmy przywiązani do tych naszych trudności, do tych naszych słabych stron i nie wierzymy we własne możliwości, no to wtedy tak, ani nie ruszymy właśnie ze strachu, że nam się nie uda, ale też nie ruszymy, bo, bo się będziemy bali, że a co jak się nam uda, nie? Co wtedy, jak ja sobie wtedy z tym poradzę, bo wiadomo, że sukces się też wiąże no jednak z takim no, większym wysiłkiem, nie? Że, że jak człowiek staje się liderem, no to ma trochę więcej obowiązków, tak? I trochę więcej rzeczy musi się nauczyć, zdobyć takie wyższe kompetencje i tego no, myślę, że tu też jest bardzo duża obawa w osobach. Pewnie jest jeszcze wiele innych przyczyn, ale takie te dwie pierwsze mi się przypomniały i myślę, że one są w bardzo wielu przypadkach bardzo mm, też no, takie trafne. No a też no, nie każdy też chce, tak? Ja tutaj trudno jakoś generalizować, no bo jak komuś jest dobrze jakoś tam na etacie, ma pracę, którą lubi, która mu sprawia satysfakcję i nie chce niczego więcej, czuje się w tym szczęśliwy, to, to okej, nie? To, to, to dla mnie to nie jest jakaś tam przeszkoda. No, najważniejsze, żeby znaleźć swoją drogę, tak? I swoje szczęście i swoje spełnienie. I żeby się czuć w tym miejscu dobrze, a ktoś, kto się właśnie nie czuje dobrze, kto, kto szuka, no to, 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 to powinien znaleźć to, to wtedy szuka, rozgląda się na boki, co by można było zrobić. I jest takie przysłowie, że jak jest uczeń, to i znajdzie się nauczyciel. <laughs> Sama niedawno w pewnej kwestii na samej sobie to jakoś wypraktykowałam i doświadczyłam i myślę, że to tak też ta zasada obowiązuje, nie? Tutaj mam akurat na myśli taką, taki temat kochania się samego, nie? Bo To, co wcześniej, teraz nie pamiętam, czy ty, Małgosiu, mówiłaś, czy, czy, czy Danusia, że, że, że my kobiety, szczególnie w Polsce, to jesteśmy tak uwarunkowane, że tylko wszystko dla, dla rodziny, dla dzieci, dla męża, dla bliskich, a siebie zostawiamy na szarym końcu i, i w ogóle nie myślimy o tym, co, co, co my. A, no, a zasada w samolocie jest taka, że jak się leci, dzieje się coś niepokojącego, no to maskę najpierw zakładamy sobie, a dopiero później dziecku, tak? Bo w odwrotną stronę to się nie uda. I myślę, że tak powolutku, właśnie fajnie, że, że, że tu się spotykacie, że, że właśnie możemy się spotykać, rozmawiać, bo, bo jak my będziemy zmieniać swój sposób myślenia, to wszyscy w koło też powolutku, może nie wszyscy, ale przynajmniej jak jakaś grupka, nie? Osób też powoli zacznie zmieniać swoje myślenie, no to powolutku będzie następowała zmiana i myślę, że o to chodzi, nie? Że nie musimy wszystkich zmieniać. Najważniejsze, żeby zmieniać siebie, a jak będziemy zmieniać siebie, to ci bliscy w koło też w jakiś sposób się będą zmieniać, a osoby, którym to nie będzie pasować, po prostu odejdą i też mają do tego prawo. To tak sądzę.
No właśnie, Małgosiu, ty też będziesz miała pewnie coś do powiedzenia.
No, Maria już powiedziała tak wyczerpująco, ale jesteśmy tu, że chcemy zmian. Podnosimy swoją świadomość i chcemy tylko tutaj tym przekazem dotrzeć do coraz większej ilości osób, które mimo tego, o czym mówiłaś, Elżbieto, że są zadowolone z tego, co otrzymują, są szczęśliwe być może, ale nie mogą spełniać swoich marzeń, bo na pewno ich na to nie stać, jak mówimy o tym etacie, o wszystkim. One chcą szczęśliwe w tym miejscu, gdzie są, nie chcą wyjść z tej strefy komfortu. A my chcemy dotrzeć do tych osób, które zaczynają zauważać coś więcej, żeby coś zrobić dla siebie. No bo ileż można robić dla wszystkich wkoło, a nie dla siebie. A to, żeśmy nie potrafiły się siebie nagradzać, ani mówić, kochać samą siebie, to tylko dlatego, że nikt nas tego nie uczył. Bo mówili, że jeżeli kochasz samą siebie, to jesteś egoistką. A to nieprawda, bo człowiek, który kocha samego siebie, inaczej postrzega wszystkich innych wkoło. Kochaj siebie sam, kochaj bliźniego jak siebie samego. Dokładnie. Jeżeli siebie kochasz, tak samo lepiej, lepiej, bardziej kochasz wszystkich bliźnich. Inaczej do nich podchodzisz. I to jest naprawdę bardzo ważne. No i to, że my już o tym wiemy, to jest super. I chcemy dotrzeć do tych, który, do tych osób, które jeszcze nie wiedzą, że taka zmiana y, świadomości, zmia- y, potrzeba zmiany na lepsze jest czymś bardzo dobrym.
No, czasem też jest tak, że nawet nie wiemy, że czegoś chcemy i właśnie takie live'y, takie rozmowy mogą kogoś zainspirować, bo czasem się komuś może wydawać, że ja wszystko mam, wszystko wiem, a właśnie spotkanie kogoś czy usłyszenie jakiejś rozmowy może kogoś zainspirować i pomyśleć, o kurczę, nie, no jednak nie do końca mi jest tak dobrze w tym miejscu, w którym jestem, a może coś spróbuję, nie?
No i pro...
Mamy nadzieję, że to kogoś zainspiruje.
myślę, że i Danusia,
<laughs>
mam nadzieję, że i Danusia ma na ten temat coś do powiedzenia, bo ona zawsze jakoś tak ujmie temat, że <laughs> od razu to wszystko jakoś, że tak powiem, scala to, o czym mówimy przez dłuższy czas. A faktycznie od pewnego czasu, przez to, że my się zmieniamy, to bardzo dużo osób, wydaje mi się, że jednak to zauważa i jedni się z tym godzą, inni nie. Jak to jest, Danusiu, u Ciebie?
A tak jak tutaj już wcześniej wspominałam na początku, to było to trudne. Ja w ogóle, tu Małgosia zresztą wspomniała też, że w zależności od tego, tak jak Maria powiedziała, jak nam ktoś coś przekaże, to raczej buntujemy się z tym i, i tutaj nie zgadzamy się z tym, co nam mówią. Jeżeli, no właśnie, chodzi tutaj o taką, taką konstruktywną, tak, taką opinię konstruktywną, tak żeby, żebyśmy, żeby to dla nas było, żebyśmy czuli tego, to, że, że ta osoba mówi nas szczerze, że to nie jest jakaś złośliwość, że nie wynika to z jakiejś złośliwości, z jakiegoś złego życzenia nam, tylko że, że po prostu ta osoba, tej osobie na, nam, na nas zależy i że ta osoba chce nam pomóc. I wtedy patrzymy na to zupełnie inaczej i wtedy zupełnie inaczej do tego podchodzimy. Łatwiej nam się pogodzić z tym, że, że rzeczywiście powinniśmy coś tam sobie zmienić, powinniśmy coś ze sobą zrobić, bo no, dla mnie nie było to łatwe. Ja tutaj Maria powiedziała bardzo ważne rzeczy, że właśnie uświadomienie sobie tych, tych, tych naszych słabości sprawia to, że, że zaczynamy coś z tym zrobić. I teraz właśnie potrzebna jest taka, jakby, wydaje mi się, że ludziom, wielu ludziom potrzebna byłaby taka pomoc, żeby, żeby pomóc to zatrzymać, żeby właśnie nie żyli tą myślą przez cały dzień, przez całe miesiące, całe lata, tylko żeby potrafili zatrzymać to i powiedzieć sobie, okej, to było, ale to już jest koniec. Teraz zmieniam siebie, wchodzę na inną drogę, tam to było i oczywiście zaakceptować to, że to było i że, i że, i że to się działo, ale no coś trzeba z tym zrobić, bo tak jak tutaj Maria wspomniałaś, że nie robienie nic z tym, tkwienie, to tylko pogłębia to jeszcze ten stan, niczego nie zmieni, nic tam to nie da. Więc no, wydaje mi się, że dla nas jest takie duże zadanie, żeby tym wszystkim osobom, które, które jeszcze, które są tam, gdzie my jeszcze nie tak dawno byliśmy, żeby dały sobie szansę na to, że można to zmienić, że nie trzeba żyć ciągle tylko przeszłością, ale można się odwrócić od tej przeszłości i popatrzeć, wykorzystać tą przeszłość i iść w przód i zacząć zupełnie nowe życie.
No i proszę zobaczyć, że te nagrania robimy już od ponad pół roku. I na przestrzeni tego czasu mówiłyśmy o własnym rozwoju w różnych aspektach. W aspektach tego, co dobre, tego, co złe, w aspekcie pracy, pracy w sposób tradycyjny, w pracy online, w tym, że się uczymy network marketingu. I proszę zobaczyć, dla mnie to jest właśnie bardzo takie nietypowe, że przy network marketingu musimy zwracać uwagę przede wszystkim na siebie, na swoją osobowość i to osobowości jesteśmy w stanie przekazać innym. A jak się okazuje, to osób, które są w takim letargu, w którym byłyśmy my te parę miesięcy temu, jest bardzo dużo. I myślę, że w tym roku, który teraz się dopiero co rozpoczął, wiele osób będzie miało trudność, jeśli nie będą pracowały ze sobą i z własnym rozwojem. Jeżeli nie zrobią sobie takiego rachunku sumienia, jaki my właśnie od pewnego czasu robimy, pracując w network marketingu, że y, zmieniamy siebie, nie zmieniając otoczenia, ale otoczenie, to co powiedziała Maria i Danusia, że otoczenie się zmienia, widząc nasze zmiany. A Małgosia tu podkreśliła bardzo ważną rzecz, że to, co jest w nas nie tak, to i to, że siebie nie doceniamy, nie poklepujemy po ramieniu, że robimy coś dobrego dla siebie, a tym samym dla innych, to nie jest rzeczą dobrą. Także e, myślę, że osoby nas słuchające, czyli Marii, Małgosi, Danusi i mnie, Elżbiety, coś wyniosą dla siebie i w tym trudnym, rozpoczynającym się roku będą w stanie zrobić coś takiego, co wyniesie ich powyżej, co da im większe możliwości szczęśliwego życia. Tak ja bym to ujęła. I myślę, że osoby, które tutaj są ze mną, a ja z nimi, też mają takie podejście do tematu.
Myślę, że możemy się teraz tutaj, tak jak Małgosia wspomniała, że się nie poklepujemy po, po plecach, to możemy się teraz poklepać i powiedzieć, że zrobiłyśmy fajną robotę, dałyśmy szansę innym osobom.
Dokładnie. Good job, good job. <laughs>
<laughs>
<laughs> I żegnają Was właśnie. Danusia jak zwykle spuentowała to tak, jak należy. Maria nas fachowo wyszkoliła dzisiaj. Małgosia powiedziała, jak to w życiu bywa. <laughs> No a ja poprowadziłam tutaj naszą czwóreczkę do końca, do następnego razu.